Dzień dobry, witajcie dwieście czterdziestego czwartego dnia serii Codziennie do matury. Znowu trzy zadania. Pierwsze to planimetria, drugie to będą ciągi, a ostatnie funkcja kwadratowa. Zachęcam oczywiście do samodzielnego rozwiązania zadań, do zapauzowania materiału, rozwiązania zadań, ale potem obejrzenia filmu do końca. Tam pojawią się moje rozwiązania, być może nowe informacje dla Was. Teraz na ostatniej prostej naprawdę warto się na tym skupić. Dziękuję Wam za lajki i suby i już nie przedłużając, wrzucamy pauzę i życzę Wam powodzenia. Lecimy z zadaniem pierwszym. Mamy kąty, takie jak opisane w treści zadania, już tego nie będę czytał. One mamy, te kąty mamy zaznaczone na rysunku. Mamy jakąś taką figurę, która ma tych kątów tutaj, jak widzicie, raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze tutaj taki kąt piąty. Tylko że tutaj z sumą kątów będzie troszkę bardziej skomplikowana sytuacja. Naszym celem, naszym zadaniem jest znalezienie tego kąta alfa. Możemy to spokojnie rozwiązać na kilka sposobów, ale mój pomysł na rozwiązanie tego był następujący. Wymyśliłem sobie, że dorysuję jeszcze promień S C i dorysuję jeszcze promień S D. Te promienie sprawiają, że powstają mi tutaj w środku trójkąty równoramienne. Na przykład S C B jest trójkątem równoramiennym, więc skoro tu jest sześćdziesiąt stopni, to tutaj także będzie sześćdziesiąt stopni. Skoro tutaj mamy sto dziesięć, to tutaj musimy uzupełnić pięćdziesiątką, pięćdziesiąt stopni. Tu jest kolejny trójkąt równoramienny C S D, czyli w tym miejscu też jest pięćdziesiąt stopni, a że tu jest dopełnienie do dziewięćdziesięciu stopni, to tu będzie czterdzieści stopni. Kolejny trójkąt równoramienny D S A, skoro tu jest czterdzieści stopni, to tu też jest czterdzieści stopni. Tak w kółeczko przebrnęliśmy sobie do odpowiedzi D, którą zaznaczam i która jest prawidłową odpowiedzią. Inną opcją z kolei, inną koncepcją byłoby po prostu narysowanie tutaj tego odcinka A C. A C bez pozostałych informacji. Jeśli zauważymy, że w związku z tym kątem prostym w tym miejscu mamy tutaj na pewno trójkąt prostokątny, więc mówimy o średnicy, A C jest wtedy średnicą tego, tego okręgu, więc możemy wykorzystać znowu fakt, że tu jest równoramienne sześćdziesiąt, tu musi być pięćdziesiąt, a tutaj wykorzystamy po prostu trójkąt i dopełnienie do stu osiemdziesięciu stopni, więc tu tych stopni musi być czterdzieści. W ten sposób też można było podejść. Może wpadliście na trzeci pomysł, albo jeszcze kolejne. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam poszło i jakimi sposobami Wy to rozwiązaliście. A ja póki co przechodzę do zadania numer dwa.
Zadanie drugie. Mamy sytuację, że deweloper ofer-, oferuje kompletne wyposażenie kuchni i salonu w taki sposób, że płacimy za to najpierw siedemset siedemdziesiąt pięć złotych, a potem każdą następną ratę o dziesięć mniejszą i całościowo ten interes ma nas kosztować trzydzieści tysięcy dwieście czterdzieści złotych. Czyli wyobrażamy sobie, że jest to suma ciągu. Jest to suma ciągu, gdzie pierwszy wyraz tego ciągu to jest siedemset siedemdziesiąt pięć. Potem dodajemy do tego ratę o dziesięć mniejszą, czyli siedemset sześćdziesiąt pięć i tak dalej. Tych rat będzie nie wiadomo ile. W taki sposób, gdzie tutaj oczywiście jakaś rata ostatnia, A N, i w ten sposób otrzymujemy sumę trzydziestu tysięcy dwustu czterdziestu złotych. To jest koszt całej tej imprezy. Mamy tu wzór na sumę ciągu. Sumę ciągu z n wyrazami i my faktycznie nie wiemy, ile tych wyrazów jest, więc to będzie nasza niewiadoma. Ale pozostałe informacje z tego wzoru mamy. Znamy wyraz pierwszy, wynosi siedemset siedemdziesiąt pięć. Znamy różnicę, bo każdy następny wyraz jest o dziesięć mniejszy, czyli różnica będzie wynosiła minus dziesięć. No i znamy sumę trzydzieści tysięcy dwieście czterdzieści. A więc trzydzieści tysięcy dwieście czterdzieści równa się dwa i pod A jeden podstawiam siedemset siedemdziesiąt pięć plus n minus jeden razy minus dziesięć, bo tyle wynosi różnica. Wszystko to, rzecz jasna, dzielimy przez dwa, tak jak we wzorze, no i mnożymy razy n, które jest niewiadomą. Teraz trochę algebry i wszystko powinno nam się udać poprzeliczać. Mnożymy stronami razy dwa dla porządku. Tutaj razy dwa, tu będziemy mieli sześćdziesiąt tysięcy czterysta osiemdziesiąt. Tutaj ta dwójka pomnożona z, z prawą stroną skróci się. Z racji tego, że tu mamy takie jedno wielkie mnożenie, to ta skrócona dwójka sprawi, że dostaniemy tutaj dwa razy siedemset siedemdziesiąt pięć, tysiąc pięćset pięćdziesiąt plus, no w sumie to możemy od razu tego minusa wymnożyć, bo to jest minus dziesięć razy n, czyli minus dziesięć n plus dziesięć, tu otworzy nam się nawiasik i jeszcze razy n, ponieważ to mnożenie razy n dotyczy całego ułamka. To jest bardzo ważne i z tym musimy ostrożnie. Tu jeszcze możemy troszkę uprościć, czyli przepiszę stronę lewą, z prawej strony dodamy, co się da dodać. Może od razu wymnożę, co wy na to, będzie mniej roboty. Minus dziesięć n razy n to minus dziesięć n do kwadratu i tutaj nam się doda, będzie tysiąc pięćset sześćdziesiąt razy n plus tysiąc pięćset sześćdziesiąt n. Jeszcze jakbym przeniósł na drugą stronę o to wyrażenie, tak z lenistwa, czyli po prostu przeniosę. Z racji tego, że było z plusem, to teraz będzie z minusem i tu zostanie zero. No i dostajemy równanie kwadratowe. Równanie kwadratowe, które jeszcze mogę troszkę uprościć. Jeśli podzielę stronami przez minus dziesięć, dostanę wtedy zero równa się n kwadrat, bo minusy też się skrócą z dziesiątką. Tu będzie minus sto pięćdziesiąt sześć nów.
i plus sześć tysięcy czterdzieści osiem. To równanie kwadratowe muszę rozwiązać. Zobaczę, jakie n mi wyjdą. Z racji tego, że jest to równanie kwadratowe, to polecimy to klasycznie z pomocą delty. Więc najpierw do kwadratu b, więc minus sto pięćdziesiąt sześć do kwadratu, to może, a na razie może tak rozpiszę, minus sto pięćdziesiąt sześć do kwadratu, minus cztery a c, czyli minus cztery razy jeden razy c, czyli sześć tysięcy czterdzieści osiem. sto pięćdziesiąt sześć do kwadratu, bo minusa nie musimy uwzględniać, bo też się podniesie do kwadratu i zniknie, to jest dwadzieścia cztery tysiące trzysta trzydzieści sześć. No i mamy minus cztery razy sześć tysięcy czterdzieści osiem, to będzie minus dwadzieścia cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt dwa. No i jak odejmiemy to od siebie, to wychodzi nam delta równa sto czterdzieści cztery. Ładnie się pierwiastkuje ta delta, wychodzi nam dwunastka. Będzie to przydatne przy liczeniu miejsc zerowych. Pierwsze miejsce zerowe, czyli N jeden. Dlaczego liczymy miejsce zerowe? No bo równa się zero, prawda? Cała nasza funkcja kwadratowa równała się zero, więc liczymy. Zresztą tak się rozwiązuje równania kwadratowe. A więc najpierw minus b, czyli sto pięćdziesiąt sześć minus dwanaście, no i podzielić na dwa a, czyli po prostu na dwa razy jeden, czyli dwa. Dostajemy tutaj sto czterdzieści cztery na dwa, czyli siedemdziesiąt dwa. To jest pierwsze n, możliwe n, możliwy wynik, a drugie n dwa. n dwa równa się sto pięćdziesiąt sześć plus dwanaście i podzielić na dwa. Tu będziemy mieli sto sześćdziesiąt osiem, sto sześćdziesiąt osiem na dwa daje nam osiemdziesiąt cztery. Wyszły nam tutaj dwa wyniki, jak widzicie, no i który jest prawidłowy, czy siedemdziesiąt dwa, czy osiemdziesiąt cztery. Oba możemy sprawdzić. Możemy zobaczyć, jak będzie wyglądała suma dla obu, ale niestety dla obu tych wyników suma będzie taka sama. Bardziej jednak logiczny wynik będzie ten, który da nam tutaj siedemdziesiąt dwa. Z czego to będzie wynikało? Będzie to wynikało z faktu, że my dodajemy do siebie liczby po kolei i w pewnym momencie przy którymś wyrazie otrzymamy już to trzydzieści tysięcy dwieście czterdzieści i to już przy siedemdziesiątym drugim wyrazie. Za chwilę, jak skończymy zadanie, wyjaśnię Wam, dlaczego odpowiedź osiemdziesiąt cztery jest nie tyle bez sensu, co algebraicznie wyszła, ale my nie będziemy brali jej pod uwagę i jak to jest w ogóle możliwe, że suma tych wyrazów przy osiemdziesięciu czterech wyrazach będzie taka sama jak przy siedemdziesięciu dwóch. Ale teraz skupmy się na tym bardziej logicznym wyniku, czyli na siedemdziesiątce dwójce.
Wyznaczymy sobie jeszcze wzór na enty wyraz ciągu, wykorzystując też wzór z tablic. Wzór taki na wyliczenie tych wyrazów. Sprawdzimy, który to, jaki wyraz będzie, ile będzie wynosił wyraz siedemdziesiąty drugi, ile będzie wynosił wyraz osiemdziesiąty czwarty. A więc wzór na enty wyraz ciągu to będzie wyraz pierwszy, czyli siedemset siedemdziesiąt pięć plus n minus jeden razy minus dziesięć. A więc siedemset siedemdziesiąt pięć na razie przepiszemy, albo od razu pomnożymy to minus dziesięć razy n, czyli będzie minus dziesięć n plus dziesięć plus siedemset siedemdziesiąt pięć, a więc nasz wzór na enty wyraz ciągu to będzie minus dziesięć n plus siedemset osiemdziesiąt pięć. I teraz jak podstawimy siedemdziesiąt dwa tutaj pod n, to policzymy, ile będzie wynosił wyraz siedemdziesiąty drugi. A więc A siedemdziesiąt dwa równa się minus dziesięć razy siedemdziesiąt dwa to jest minus siedemset dwadzieścia plus siedemset osiemdziesiąt pięć. Dostajemy wyraz siedemdziesiąty drugi równa się sześćdziesiąt pięć. A zobaczymy, ile wynosi wyraz osiemdziesiąty czwarty. Policzymy go dla odmiany na pomarańczowo. A osiemdziesiąt cztery równa się. I mamy minus dziesięć razy osiemdziesiąt cztery to jest minus osiemset czterdzieści plus siedemset osiemdziesiąt pięć. Dostajemy tutaj minus sześćdziesiąt pięć. I tu nam się pojawia odpowiedź na pytanie, dlaczego jest tutaj siedemdziesiąt dwa wyrazy, a nie osiemdziesiąt cztery. Dlatego, że powyżej już pewnego pułapu zaczynają nam się pojawiać wyrazy ujemne. I to one sprawiły, że ta suma potem wróciła do tego samego stanu. Ale pokażę to jeszcze dokładniej za chwilę. siedemdziesiąt dwa to jest dodatni wyraz, a rata musi być dodatnia. Skoro osiemdziesiąt cztery jest ujemny, to dla nas ten wyraz jest bezsensowny. Więc my bierzemy tutaj ten wyraz siedemdziesiąty drugi jako ostatni. I zobaczmy, co od nas chcą. Całkowity koszt dobra, oblicz wysokość ostatniej raty. Jest, ta ostatnia rata wynosi sześćdziesiąt pięć i liczbę wszystkich rat. Rat jest siedemdziesiąt dwie, więc już tak podsumowując, udzielimy krótkiej odpowiedzi. Tutaj wklejam odpowiedź. Rat jest siedemdziesiąt dwa, a ostatnia rata wynosi sześćdziesiąt pięć złotych. Śpieszę z wyjaśnieniem, czemu suma wyszła nam dla dwóch różnych wyników, dla dwóch różnych n-ów.
Mamy tutaj zapis taki bardzo uproszczony, siedemdziesiąt dwa wyrazy o łącznej sumie właśnie tyle, ile było w zadaniu, trzydzieści tysięcy dwieście czterdzieści. Możecie to na piechotę sprawdzić, ale wątpię, żeby Wam się chciało dodawać siedemdziesiąt dwa wyrazy do siebie. I co się dzieje dalej? Wyobraźmy sobie, że kontynuujemy. Dodajemy wyrazy dalej i wyglądają one w taki sposób. Następnych sześć wyrazów wygląda tak. No i mamy tutaj pięćdziesiąty piąty, czterdziesty piąty, trzydziesty piąty i tak dalej. W tym momencie, jeśli dorzucimy te wyrazy, to suma wzrośnie do trzydziestu tysięcy czterystu dwudziestu. A potem schodzimy na pułap, którego nie mogliśmy osiągnąć w przypadku rat, czyli schodzimy na ujemne liczby, bo następna, następny wyraz byłby znowu o dziesięć mniejszy. Dostalibyśmy wyrazy minus pięć, minus piętnaście, minus dwadzieścia pięć i tak dalej. I jakbyśmy dodali te wyrazy, w tym momencie jest ich tutaj osiemdziesiąt cztery, to nagle okazuje się, że te ujemne niwelują te dodatnie, które się tutaj dodały i suma znowu nam wraca do trzydziestu tysięcy dwustu czterdziestu. I to jest przypadek osiemdziesięciu czterech wyrazów, dla nas nieosiągalny, ponieważ nie mamy ujemnych rat. Następnie wszystko by się tu jakoś kontynuowało. Te wyrazy byłyby coraz mniejsze, a nasza suma malałaby już poniżej tych trzydziestu tysięcy dwustu czterdziestu. Jest to oczywiście przypadek hipotetyczny, bo my skończyliśmy nasze rachunki na wyrazach dodatnich, ponieważ raty nie mogą być ujemne. To tak tyle. To tyle, jeśli chodzi o kwestię wyjaśnienia. Mam nadzieję, że było jasne. W razie pytań wiecie, gdzie pytać. Przechodzę do ostatniego zadania. Ostatnie zadanie będzie troszkę szybsze niż poprzednie. Mamy sytuację, że mamy wierzchołek paraboli. Tutaj mamy podany jej wzór. Mamy c jako niewiadomą i wiemy, że ten wierzchołek leży na prostej o równaniu y równa się sześć. Wrzucę pewną ważną informację. Po pierwsze, postać kanoniczna funkcji kwadratowej, którą właśnie tutaj mamy. Funkcja kanoniczna mówi nam o tym właśnie, gdzie znajduje się wierzchołek. P jest pierwszą współrzędną wierzchołka, Q jest drugą współrzędną wierzchołka, czyli Y, a A jest współczynnikiem, który mówi nam o kierunku ramion. Dorzucę jeszcze taki szybki szkic, który wykonałem wcześniej. Nadmieniam, że jest to szkic, bo nie jest najpiękniejszy. I to jest właśnie nasza parabola. Skoro wiemy, że jej wierzchołek leży w x równym jeden, bo to odczytujemy z postaci kanonicznej, p jest równe jeden, więc wiemy, że tutaj mamy szerokość równą jeden wierzchołka. Ale wiemy też o Q. Wiemy, że ten wierzchołek leży na wysokości równej sześć, ponieważ leży na prostej y równa się sześć. A więc nasze Q jest równe sześć. Oznacza to, że dwa c jest równe sześć. Skoro dwa c jest równe sześć, to c musi się równać trzy. No i mamy odpowiedź C.
I jest tyle w tym zadaniu tak naprawdę. Tutaj więcej nie trzeba za bardzo się nad tym rozczulać. Istotne, żeby zapamiętać, że w postaci kanonicznej mamy współrzędne wierzchołka i że współrzędne wierzchołka da się odczytać. Tu jest pierwsza współrzędna, bardzo ważny jest ten znak minus. Ten minus tutaj zawsze tą współrzędną odczytujemy z innym znakiem niż ten, który widzimy w tym miejscu. A tutaj jest znak plus przed Q, więc tą współrzędną odczytujemy bez zmian. Tu by było po prostu plus sześć w tym wszystkim zapisane. I nie musimy za bardzo nic tu przekształcać, kombinować i wyliczać. Odczytujemy wynik, zaznaczamy i tyle. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia jutro. Dziękuję za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Zapraszam też do obejrzenia pozostałych filmów mojej produkcji. Propozycje znajdziesz na ekranie. Zapraszam też do wsparcia kanału, link znajdziecie w opisie filmu. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.